Dzień dobry, cześć i czołem, witam w nowym odcinku razem z moim kotkiem. O, przywitaj się. O, zawstydziłaś się, tak? No. E, tak, witamy w nowym odcinku z Home Sweet Home. Jest tu nasz łysy typol, a ty musisz uciekać, bo ja nie mogę grać, wiesz? No, i mruczy. Au, nie na... No dobra, idź tu. Bo my, ogólnie my się nadajemy do cyrku. O, dupa przy twarzy. My nadajemy się do cyrku, bo to jest moja papuga, tak naprawdę to nie jest kot. O, proszę spojrzeć, to jest papuga. I tak sobie często chodzimy. Mhm. Czemu nie mogę otworzyć? Aha, bo zły przycisk naciskam. Chroń kościół. Dziwne dźwięki słyszę. Takie trochę jak z Animal Crossing. Jak Tom Nook do ciebie mówi. Halo? A, widzisz coś? A, ty patrzysz w drugą stronę. Teraz cały YouTube widzi twoją dupę. Super. Tam coś się zas-, tam coś się dzieje. Aha, to jest chyba wiatr. A nie, to te ciule. A jak ja mam was pobić? Co? Jakoś wbić? A, dobra, tak, w ten sposób. Hehe, ale fajno. Podoba mi się to. No chodźcie, chodźcie. Raz. Dwa. I szybko. Oh shitkins, ich jest dużo. Bierz, bierz, bierz. Raz, dwa, trzy. Bierz, bierz. Tam też są. Kurde, tu się tyle dzieje, że... Nie trafiłem jeszcze. Tutaj są czy nie? Tu nie ma, dobra. O, coś mi... Chodźcie, chodźcie, mam dwa chociaż. No, dobra. O kurde. Trzy. Raz. Dwa. Kurde bele. Raz. Gdzie? Tu. O kur... Bo tam rozwalili. Bierz, bierz, bierz. Chodź tu, cwelu. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Szybko. Masz.
Kurde, ale ja się martwię, bo tam obok musiałbym iść też porobić. No mówiłem o tym, mówiłem. Teraz dupa. Lada dupa. Wszędzie już się dostali. Kurwa mać. Zjebałem sytuację trochę, nie? Wiem o tym. Bardzo dobrze o tym wiem. Biegnij, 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 biegnij. Tam już idą kolejni, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nie mogę więcej wziąć. To jest bez sensu.
There's too many of them. Are you done yet? I can't hold them back much longer.
No i skończył czy nie? Nie mam leków. Tu coś się stanęło. Aha, bo ja tutaj też miałem te gówna. Ej, gdzie on jest? What the fuck? Mamy to. A on zniknął, nie podoba mi się. Co jest? Thor przyszedł. Czy to gra z Marvela? <laughs> Nie, to, to Home Sweet.
Or the occult will consume your soul. The ritual, it took all my strength. I will not be able to aid you anymore.
Thank you for everything.
For everything. It's time to save Jane. A spoko, a jakieś leki tutaj pamiętam, no. I tutaj są... A, a nie, przychodź teraz do mnie. Ale gdzie ja mam po nią iść? Tą łódką pewnie, co? A mogę tu coś jeszcze zrobić? O dobra, nieważne. Wszystko mamy. Aha, na, nagle są zamknięte. Spoko. Dobra, idziemy. Co ty robisz? A, a gdzie ty jesteś? Chyba sika w kuwecie, bo takie słyszę. O, jest ta samica. <laughs> Sorry. Gdzie ona jest? A tu jest ten cmentarz. Tam ktoś idzie w ogóle. Był tam ktoś, ja, na, ja widziałem. O, mówiłem, że ktoś idzie. Nie podoba mi się to.
Bardzo mi się to nie podoba. Czy ten ktoś tutaj jest, czy nie ma? O, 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 o. Zapewne będziemy musieli... No mówiłem, tą bramę. Znaczy ja mówię łódce, ale to... Nieważne. No otwórz, otwórz.
Jane, wait, come back to me, please.
O, na pewno do ciebie to z tą żoną jest coś nie tak. To pewnie nawet nie jest ona, ona już pewnie dawno nie żyje, mordo. Ciekawy jaki, jakie, jakie będzie zakończenie tej gry. No zapisz. Interesuje mnie to bardzo. A, czekajcie, bo ja się teraz... Come back to me, Jane. No dobra, mam się modlić, czy kichuj? Mam się bić pewnie. Elo. Gdzie ona jest? Mogę cię zabić? Ten nóż cię nie zabija, nie? Zabija, dobra. Fajnie, dobrze wiedzieć, że mam coś do samoobrony w końcu, po tylu... Po takim długim czasie grania w tą grę. Ej, a w sumie jakbym cię wziął tym, to naraz zdechniesz? Leż. Się czuję trochę jak w The Foreście takim. Tylko że w The Foreście są lepsze bronie. Weź, bo umrę. Giń. Dobra. Tu na jakąś chatę, a tu na jakieś gówno, nie wiadomo jakie. Idziemy na chatę. Chatka po chatka brzmi bezpiecznie, chociaż i to, i to tu pewnie zła droga. W sensie takim, że coś się wydarzy. Tam coś stoi. Pełno tych huncwotów. Jezu, więcej was matka nie miała? No chodź. O, to jest fajne, że na hita ich mam, jak mam to. Wiem, że nie powinienem tak tego zużywać. Gdzie on jest? Leż. Chodź. Dobra. Zostały nam dwa. Nie, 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 nie. Pójdziemy tak. Bo i oni za bardzo nas nie widzieli. Coś jest w ogóle? Krzesło. Jakieś gówno i to pewnie będzie nam do czegoś potrzebne.
Cześć, jak się masz? Oby nie jak ja. Patrzę na tą panią, ona oczy ma czerwone jak ćpun, ćpun, jak ćpun. Uleczyłem się, a ten pan tu stoi i bije mocno mnie dzisiaj za... A co dostaję? Taki wpierdol. O, wiecie co, ja tu przyjdę. Wejdę jeszcze raz, zrobię sobie tego zdjęcie, bo na pewno to będzie nam potrzebne. E, tam jak pójdziemy w drugą stronę. O stówę się zakładam. A wolę mieć e, zabezpieczenie, żeby już tak nie kręcić się w kółko. E. No ale ładuj się. Kup telefon z O L X mówili, będzie fajnie mówili, no. Zajebiście. Dobra, mam fotkę. Ruszamy. Przygodę. Hej, przygodo, hej, przygodo, hej, hej, hej. Tom, tom, tom. Mam dzisiaj taki śpiewny dzień, wiecie. Tam już ktoś stoi? Nie, dobra, myślałem. Kurwa. Wychudzony typ. Stary cię głodzi. Mało życia mam, mało życia mam. Ja pitole. Czy ja muszę z nimi walczyć? Czy mogę uciec po prostu? Aha, ktoś idzie, się zbliża do mnie do pokoju. Przestali mnie gonić? Nie! No, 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 no. Ja się tylko tak obronię. Kurde. Serio mogłem przejść? Okej.
Dobra, idźcie, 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 idźcie. Wasze miejsce jest daleko ode mnie. Oni tu nie przejdą. Aha, ja też tu nie przejdę. Żartowałem. Odsuń pizdę. Szybko, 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 bo mam bardzo mało żyćka. Nara. Frajerzy. To nic, że zaraz umrę. Totalnie mi to nie przeszkadza. Ty, cmentarz. Jest i Jane. Nasza przewspaniała kobieta, która pewnie zaraz zeskoczy. I się zabije. No. E, kurza łapka taka trochę. To by było fajne. Leleczka. O kurde, nie. To jest jak gruby z Outlasta trochę ten typ. Albo nie była taka misja w Outlastie, tym Wishe, coś tam Blower, nie wiem jak to się mówi. I tam był y, taki moment, gdzie typ chciał wziąć z tobą ślub i obciąć ci jajka. To on wygląda tak samo. Dosłownie tak samo. Wstawię gdzieś tu zdjęcie jego, to zobaczycie. Czy to nasza żona?
Silence! I'm not going to kill him just yet.
Cisza. Jeszcze.
The two of you will get an opportunity to die together.
O, przynajmniej umrę z żoną, zajebiście.
It's time! Take her away for now.
Ale jest plus, wiemy, że żyje, tak? Uuu, jakie budki.
Where the hell am I now?
No, w więzieniu jesteś.
I have to get out of here. Where's Jane?
Where is Jane? Traf. Aha, czyli zamknęli mnie w więzieniu, ale nie wzięli mi noża. Spoko. To ciśniemy. Pff. S. Jakby tak się...
Jane must have been here.
Jakby tak się uciekało z prawdziwego więzienia, to by było spoko. O nie! A nie, dobra, myślałem, że to gruby idzie. A się wkurzy. A gruby też idzie za nim.
I was gone for just a few moments and he got away. Find him!
Uciekanie przed grubym? Czy ja tego chcę?
We'll be punished if we fail.
Nie za bardzo.
Not now!
Go! Find him! Or we're dead!
Nie, ja nie chcę. To ja już wolałem tamtą typiarę chyba.
He took Jane somewhere in there. I need to find her.
I zaraz gdzieś się tu pojawi ten kutas. Czuję to w, w analu. <laughs> Żartowałem. Chyba. Nie wypada tak mówić. Przepraszam. Ja jestem bardzo grzecznym i ułożonym chłopcem. Naprawdę. Biegnijmy, póki mamy czas, bo zaraz wyskoczy nam ten... Nie powiem, co się rymuje z tym słowem. O! Są te ziomki moje. Krew mnie wkurza. Co to jest? Okej. Fajnie, fajnie, nie wiem. Co to zrobiło? To zrobiło. No tu się raczej gruby nie zmieści. Ale wydaje mi się, że coś słyszałem. Dobra, będą te suki, ponieważ y, dostaliśmy, no mówiłem, ponieważ dostaliśmy do samoobrony rzeczy. Ciekawe, czy oni mnie zauważą, jak ja tak przejdę po prostu. Oby nie, bo ja nie chcę walczyć za bardzo. Jak już horror, to horror, a nie tam ciumkanie się z nimi. Dokładnie tak. Przejdę tu, przejdę. O, o. Kurwa, teraz wszyscy mnie będą gonić. Na końcówce. Nie, jeszcze weszłem w to gówno. Tu nie ma wyjścia. Dawaj, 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 dawaj.
Speed, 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 speed. Nara. Dobra, nie było tak źle, ale muzyka dalej jest niefajna i zapiszemy grę. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć i czołem. Zostawcie coś po sobie, może w końcu dobijemy tysiaka, a wtedy będzie super fajnie. Dzięki. Na razie. Buzi.